Hokka-hey sie widziało. Proszę Państwa, jadę dzisiaj do Sum. Proszę. Jeden spóźniłem się, ale jest drugi, drudzy się zbierają, także tutaj jesteśmy pod ambasadą, bo Putin przyszedł zabić moją córkę do Sum. Okej. Także widzicie, stop Russian. Brawo. Brawo.
To oni dla a teraz płacą za to krwią. W takiej okrutnej walce, którą mieli
Także ludzie się zbierają i widzicie, proszę. No zobaczcie.
Slava Ukraina!
Śmierć waragom. Widzicie, nowe zwyczaje są, proszę Państwa, stoi się tyłem, kowboje paryscy, warszawscy stoją tyłem do ulicy. Ruski mir, idzie na chuj. Brawo, brawo. Małatcy. Proszę.
Niech pan zejdzie. Ze względu na to, żeby było bezpiecznie.
Bezpiecznie. Proszę Pani, ja dzisiaj jadę do Sum po córeczkę. Dzisiaj ustaliłem, że żyje. Achtyrkę zbombardowali, a moja córeczka w Sumach. Dobra. Powiedzcie, jeszcze flagi nie potra- jeszcze nie zrzucili flagi? Ruski mir. Brawo. Hej, się widziało Janusz Pijanka z Warszawy. Czwarty dzień manifestacji. Proszę. Lajkujcie, subskrybujcie, bo Rus przyszedł zabić moją córkę.
Nie, nie było.
To, co, może, to, co możemy, nie? To, co możemy my tu.